メランコリーな夜、ビリジアン色の瞳にセザンヌの淡い絵が透き通って映る。キャンドルを揺らすのは最後のコルトレーヌ。冷めたシナモンティーにバラの花びらを落とし。
Mio caro conte Don Giovanni.
Drogi hrabio Don Juanie, siostrzyczko, co tu robisz całkiem sama?
Ehi, sorellina, cosa stai combinando qui sola soletta? Vattene via, ho da fare, vattene, vattene.
Odejdź, jestem zajęta, idź sobie.
Ehi, sorellina, ma cos'hai da fare?
Co masz do roboty? Już prawie południe.
È quasi mezzogiorno. Oh, oh, taci tu, io e il conte Don Stiamo...
Cicho, hrabia Don Juan i ja.
Oh. Buongiorno, sorellina.
Witaj, siostrzyczko.
Oh, stavo sognando, che delusione.
To tylko sen, jaka szkoda. Napój miłosny.
Svegliarsi in questa schifezza di camera dopo quel sogno, quanto durerà questa brutta storia?
Po takim śnie budzić się w tym miejscu? Ile to jeszcze potrwa?
Principessa, mi permetto di dirle che lei dorme troppo.
Pozwolę sobie zauważyć, że śpi pani za długo.
Intanto le ho preparato una colazione deliziosa.
Przygotowałem już pyszne śniadanie.
Ah, in più ogni mattina quando mi sveglio devo vedere in faccia questo idiota!
W dodatku zawsze po przebudzeniu muszę patrzeć na tego idiotę.
Ah, è veramente troppo!
Wszyscy do stołu.
Ah, cosa che avete detto?
Czy mówiliście, że śniadanie już gotowe?
C'è la colazione già pronta? Già, sorellina, ancora una volta il conte Don Giovanni ci ha portato delle leccornie.
Tak, Don Juan znów przyniósł nam jedzenie.
Oh, il conte Don Giovanni, perché non me l'avete detto prima?
Hrabia? Dlaczego nie powiedzieliście mi tego wcześniej?
E ora che faccio? Cosa devo fare?
Co robić? Muszę się uczesać, odświeżyć się.
Eh sì, devo rinfrescarmi. Oh! Gelati, con le
Lody, proszki do prania, aspiryna, skóry bizonów.
aspirina, pellicce di visone!
Non stringete, non stringete.
Nie pchać się, zarezerwowałem to miejsce dziesięć dni temu.
Ho prenotato questo posto dieci giorni fa, aspetta a me.
A ja miesiąc temu, nie ruszę się.
Se volete vedere il mio bel corpo non ho nessun problema a mostrarvelo perché ne sono molto orgogliosa.
Jeśli chcecie obejrzeć moje piękne ciało, nie widzę przeszkód. Jestem z niego bardzo dumna. Spójrzcie.
Guardate!
Oh, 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 oh.
Ah!
Oh, mi dispiace.
Przepraszam.
Anche lei, conte.
Ty też, hrabio?
Io, io colto da debolezza, non ho saputo resistere alla sua superba bellezza.
Twoja piękność mnie poraża, pani. Ale proszę się poczęstować świeżo przyniesione z Królestwa Kalendarza.
Quasi mi dimenticavo. Si serva, la prego. Gran turco fresco di Calendar.
È quasi più interessante della principessa nuda.
Ciekawsza od nagiej księżniczki.
Oh, e tirarmi da
Oh, che bello!
Jedzmy.
mangiare.
Credo che assaggerò anch'io quello che gentilmente mi ha portato il conte Don Giovanni.
Chyba i ja spróbuję tego, co był łaskaw przynieść hrabia.
Mm.
Ecco, prego, questo è per lei.
Proszę, to dla ciebie, pani.
Cosa?
Co takiego? To jakieś śmieci, obrażasz mnie.
Ma è che cos'è? Rifiuti? Mi sono profondamente offesa.
Ah, non deve prendersela, principessa.
Nie śmiałbym.
Se osserva attentamente la pannocchia ci sono due chicchi, e come si suol dire una pannocchia povera di chicchi.
Proszę obejrzeć tę kukurydzę. Są tu dwa ziarenka, co oznacza, że w tym roku nie było urodzaju.
Ah!
Ma ora, signore e signori, è arrivato il momento di presentarvi l'albero di ottobre.
A teraz, panie i panowie, pokaz października.
Nel caso di una persona normale
W przypadku przeciętnego człowieka,
e nel caso di ottobre
w przypadku października,
ci lascia la firma.
Oh!
Io sento freddo e tu?
Non lamentarti, pensa ai pesci che stanno nell'acqua.
Zimno mi, a tobie? Nie narzekaj.
Ah, ma io non sono un pesce!
Nie jestem rybą.
Se hai delle rimostranze da fare, presentale al capo.
Jeśli masz jakieś uwagi, zgłoś je szefowi.
Vagli a chiedere come mai degli assistenti detective sono costretti a vendere panini in una pista di pattinaggio.
Zapytaj go, dlaczego to pomocnicy detektywa muszą sprzedawać bułeczki na lodowisku.
È giusto, e poi questo non è un lavoro da investigatore.
Właśnie. Poza tym to nie ma nic wspólnego z poszukiwaniami.
Oh, uffa, stiamo attraversando un momento molto difficile.
Ciężkie chwile przed nami.
Ehi, ecco la principessa!
Księżniczka.
Eh, non spinga così, mi fa cadere!
Nie popychaj mnie, upadnę.
A Batarobot sei dispiaciuto per Beppe e per Tina perché devono lavorare, vero?
Robocie, żal ci, że Tina i Beppe muszą pracować?
Sì, ma anch'io ho bisogno di riposo ogni tanto.
Tak, ale i ja chciałbym czasem odpocząć. Paw kosmosu zmienił się w napój miłosny chochlika ze sztuki Szekspira Sen nocy letniej.
Un filtro d'amore, che romantico.
Napój miłosny?
Io ne ho sentito parlare di questo filtro magico.
Jakie to romantyczne. Słyszałem o tym napoju. Znajduje się w soku kwiatu miłości.
Nel succo del fiore dell'amore. Se si mette il filtro su qualcuno che sta dormendo, egli amerà la persona che vedrà non appena si sveglierà.
Jeśli pokropić nim śpiącą osobę, pokocha ona tego, kogo zobaczy zaraz po przebudzeniu. Stanie się tak nawet, gdy będzie on bardzo brzydki.
Proprio così. E anche se questa persona è brutta da morire, <laughs> questo è l'effetto del filtro d'amore in possesso di Puck.
Taka jest moc tego płynu.
E allora io non ne ho certamente bisogno, con il mio fascino sono uno dei pochi eletti al mondo.
Ja tego nie potrzebuję. Wystarcza mi mój niezwykły urok osobisty i uroda.
È molto interessante questa storia del filtro.
To ciekawa historia, ale teraz ruszajmy do lasu.
Bene, partiamo per la foresta. Il filtro magico del folletto nella foresta di Atene.
Napój miłosny chochlika, który nazywa się Puk, las ateński.
Che strana storia. Visto che si tratta di un filtro d'amore, perché non le usi con gli Yattodetaman?
To ciekawe, skoro to napój miłosny może przydać się dla Jatodeta Mana.
Questa cosa non ti riguarda.
To nie twoja sprawa.
E poi lui mi ama anche senza usare quella roba.
Zresztą on jest we mnie zakochany i bez takich sztuczek.
A me sembra un po' matta.
Jesteś szalona.
Che cosa hai detto?
Powtórz to.
Eh,
Ripetilo!
Nie, nie, żartowałem.
oh, niente, niente, scherzavo.
Il tempo espresso è a casa e noi perderemo più tempo per tornare.
Wehikuł czasu jest w domu. Długo będzie trwało, nim tam dotrzemy. To prawda, ale nie widzę wyjścia.
Eh sì, ha ragione, ma io non riesco a trovare una soluzione.
Ja też nie.
Ehi, che succede?
Co to?
Un'altra informazione.
Kolejna informacja.
Lunedì si è fermato.
Poniedziałek zatrzymała się.
Che sbadata, presa dalla collera è andata a sbattere contro il cammello del tempo.
Zwariowała, coś jej przyszło do głowy i poszła walczyć z wielbłądem czasu.
Ehi, principessa, lunedì, lunedì!
Księżniczko!
Sorellina, rispondi!
Siostrzyczko, odpowiedz!
Ah!
Zajmę się tym.
Toglietevi voi, ci penso io.
Che intende fare?
Co możesz poradzić?
Toccherò in un punto sensibile.
Znam jej czułe miejsca.
Si è ripresa!
Odzyskała świadomość.
Tutto bene, principessa, state meglio.
Już dobrze, uspokoiła się pani.
Ditemi dove vi ha toccato il
Proszę powiedzieć, gdzie dotknął panią hrabia?
È una persona indiscreta.
Jest pan wścibski.
Forza, la porterò al cammello.
Zaniosę panią do wielbłąda.
Sì, che forti braccia.
Dziękuję, jaki pan silny.
Ecco la foresta di Atene, in Grecia.
Oto las ateński w Grecji. Żyje tu król Oberon i wiele wróżek.
Qui vive il re Oberon, insieme a molte fate. E questo è il folletto Puck, quello di cui parlavamo prima.
Oto chochlik Puk, o którym już mówiliśmy.
Non assomiglia a qualcuno?
Czy kogoś wam nie przypomina?
Aspetto la prossima preda.
Czekam na następną ofiarę.
Ho tanto filtro d'amore e nessuno a cui propinarlo.
Mam tyle napoju miłości, a tu nikogo nie ma.
Devo avere pazienza.
Muszę być cierpliwy.
Uh, uh, ah, ho sentito bene.
Puk! Kto mnie woła?
Chi mi sta chiamando? Dove sei, caro Pu?
Gdzie jesteś, drogi Puku?
Forse il folletto si è nascosto da qualche parte, ci sono misure da rispettare, in casi come questo dobbiamo giocare d'astuzia.
Może ukrył się gdzieś? Tutaj trzeba dużo sprytu, księżniczko. Proszę ze mną, tędy.
Principessa, presto, venga qui con me da questa parte, prego.
Aiuto, fermati!
Pomocy!
Che cosa stai facendo?
Stój, co robisz?
Aiuto!
Pomocy!
Che ti credi di essere, no? Aiuto!
Mi vuol rovinare?
Wszystko zepsujesz. Czy nie widzisz, że to mój sposób, aby zwrócić uwagę chochlika i zabrać mu napój miłosny?
Non ha capito che è solo una strategia. Volevo attirare l'attenzione del folletto che aveva il suo filtro d'amore. Volete riproviamo, eh?
Trzeba zacząć od nowa.
Ah, riproviamoci!
Dobrze.
Aiuto!
Pomocy!
Smettetela!
Przestańcie już.
Ecco che viene!
Ora ottobre!
Już idzie. Teraz, październiku, pochylcie głowy.
Abbassa la testa! Caduto come un frutto maturo.
Spadł jak dojrzały owoc.
Che cosa volete da me?
Czego ode mnie chcecie?
Prima dimmi se sei tu.
Najpierw powiedz, czy jesteś Pukiem.
Tu possiedi un filtro d'amore, vero? Ce ne puoi dare un poco.
Masz napój miłosny, czy mógłbyś nam dać trochę?
Il filtro.
Co chcesz z nim zrobić?
Cosa volete farne?
Nie masz partnera, prawda?
E beh, perché...
Siete senza partner, vero?
Pokropię cię płynem.
Ve lo leggo in faccia.
Vedi, il fatto è che ho troppo da fare per sposarmi, hai capito?
Jestem zbyt zajęty, by się żenić.
E continua a darti da fare, tanto nessuno ti sposerebbe un po' come sei.
Rób jak chcesz, i tak nikt cię nie zechce, brzydalu.
Comunque eccoti qui il filtro, forza, prendi.
Ale oto napój dla ciebie, proszę.
È davvero questo il filtro d'amore?
Czy to na pewno napój miłosny?
Sì, e per usarlo tu dovrai...
Tak, aby go użyć musisz...
E lo so, so già tutto.
Wiem, wiem, w takim razie powodzenia, cześć.
Ciao!
Ah, mille grazie, folletto, grazie.
Dziękuję, chochliku.
Eccolo, ce l'ho.
Mam napój.
Sarò amato da tutte le ragazze del mondo, ma chi sceglierò?
Będą mnie kochały wszystkie dziewczyny.
Eh, non ho dubbio, la principessa lunedì.
Ale którą wybiorę? Bez wątpienia księżniczkę Poniedziałek, chociaż mógłbym wybrać ładniejszą od niej.
Però potrei scegliere anche una donna più bella di lei. Non devo fare altro che mettere questo.
Wystarczy użyć tego. Ale która z nich?
E ma su di chi? Su Katia New York, oppure Gianna di Roma, Mary a Denver o Anita Lisbona.
Katie z Nowego Jorku? Jana z Rzymu? Mary z Denver?
Per con questo deciso che amerò tutti senza freni.
Czy Anna z Lizbony? Chyba pokocham je
Oh!
Metterti strane idee in testa, questo è mio e sono io cosa farne, è il cosmo comune, non è vero?
wszystkie bez wyboru. Przestań marzyć, ten napój należy do mnie i będę umiała go wykorzystać. To paw kosmosu, czy nie?
Finalmente i suoi sforzi sono stati premiati.
Nareszcie pani Trud został wynagrodzony.
Sì, finalmente un po' di fortuna anche per me me lo merito.
To prawda, i ja zasłużyłam na trochę szczęścia.
Ora dobbiamo coronare il nostro sogno d'amore, non è vero?
Pora, aby wynagrodzić naszą miłość, prawda?
Sì, vi ho fatto aspettare tanto tempo, d'ora in poi la principessa lunedì è per voi, solamente per voi, mio amato.
Tak. Kazałam ci tak długo czekać, hrabio, od teraz jestem tylko twoja, kochany.
Conte Don Giovanni. Quello è quello falso, questo è quello vero.
Ten płyn jest nic nie wart, tu mam prawdziwy.
Ci ha ingannati!
Oszukał nas. Nie podobacie mi się.
Siete brutti e antipatici. Folletto, adesso ti farò vedere quello di cui siamo capaci.
Zobaczysz, na co nas stać. Wrześniu daj mu nauczkę.
Settembre dagli una lezione!
Tak jest.
Agli ordini, mio!
Już cię mam.
Paramao! Fermo! Fermati! Accidenti!
Eccoli, chissà perché si agitano
Dlaczego tak się denerwują?
Stanno inseguendo un folletto.
tanto.
Chcą dogonić chochlika.
Ehi, è qui, da questa parte!
Jest tu.
No, qui, di là, presto, corri!
Nie, tam. Biegnij.
Ehi, a che gioco state giocando?
W co się bawicie?
Voglio partecipare anch'io!
Ja też chciałbym się przyłączyć. To znowu ta głupia rodzina księżniczki Niedzieli.
Ancora loro, la famiglia della stupida principessa domenicale al completo! Ma come ti permetti tu?
Jak śmiesz, odpowiesz za to przed Tiną Detaman.
Dovrai render conto a Tina Detaman! Oh, oh, Puck è là!
Tam jest Puk.
Mi sto proprio divertendo!
Dobrze się bawię.
Per favore, settembre, non rimanere timpanato come una zucca, prendilo presto!
Wrześniu, nie stój jak kołek, łap go.
Bene, userò la pistola tranquillizzante.
Wstrzelę mu zastrzyk usypiający.
Sei certo che funzionerà? Sembra una pistola d'acqua.
Jesteś pewien, że to działa?
Oh, funziona, guardate.
Wygląda jak pistolet na wodę. Działa na pewno.
Che stai facendo?
Co wyprawiasz?
Ti sei incantato?
Łap Puka.
Prendi Puck!
Ah, ci provo. È troppo veloce.
Spróbuję, ale jest zbyt szybki.
Ehi, l'ho preso. Eh, salto!
Udało mi się. Sobota.
Oh, è là, guarda!
Jest tam!
Oh, principessa
Księżniczko!
Stai fermo tu, altrimenti userò la pistola anche su di te.
Stój, inaczej użyję pistoletu także przeciw tobie.
Ecco, li ho presi tutti.
Trafiłem wszystkich.
Wow.
Hai una mira formidabile tu, ed ora che farai da solo, eh?
Świetnie strzelasz. A teraz co zrobisz? Zostałeś sam.
Non sono affari tuoi, ragazzo.
To nie twoja sprawa.
Ah, oh, oh.
Bene, approfitterò del fatto che stanno dormendo e metterò il filtro su di loro.
Wykorzystam to, że śpią i pokropię ich napojem miłosnym.
E adesso staremo a vedere che succederà.
Teraz obserwujmy, co się wydarzy.
Ah, che dormita! Tra un po' si sveglieranno e si innamoreranno della prima persona che vedranno.
Mają mocny sen, a gdy się obudzą, zakochają się w tym, kogo pierwszego zobaczą. To będzie zabawa.
Eh, ci sarà da divertirsi, voglio proprio godermi questo spettacolo.
Nie mogę się doczekać.
Ora vado.
Teraz odchodzę na chwilę.
Wow!
Witaj.
Salve!
Oh, Beppe, sono contenta di vederti.
Beppe, jak miło cię widzieć. Mnie również.
Anch'io. Lo sai che sei carino, mi piaci molto, spero di essere contenta innamorata.
Bardzo mi się podobasz. Mam nadzieję, że i ja nie wydaję ci się brzydka.
Allora ti do un bel bacio sulla guancia.
Pocałuję cię w policzek.
Mm-hmm.
Lo sai che hai delle guance più morbide dello zucchero filato.
Twoje policzki są jak skóra brzoskwini.
E tu sei più carina di mia sorella.
A ty podobasz mi się bardziej niż moja siostra.
Oh, Conte Don Giovanni.
Hrabio Don Juanie.
Non so il perché, ma hai catturato il mio cuore.
Nie wiem, co się dzieje, ale czuję, że cię pokochałem.
Potrei morire per te. Giuriamo che ci ameremo per sempre, Tina.
Przysięgnijmy sobie wieczną miłość.
Io ti amo.
Sì, mio caro, parliamo della...
Mój drogi, porozmawiajmy o naszej przyszłości.
Ah! Aspetta un minuto, c'è qualcuno in fondo al mio cuore, un qualcuno che non posso dimenticare, io Violetta, ma...
Poczekaj, w moim sercu jest ktoś, kogo nie mogę zapomnieć. Yattodetaman.
Io t'ho detto.
Yattodetaman?
Ehi, ma siete, mi fate male!
Co się stało?
Siete impazziti?
Zwariowaliście?
Oh.
Signor Settembre,
Wrześniu, kocham cię.
Ah, copri lo specchio, sei carino, visto da vicino, sei sorprendente.
Jesteś zaskakująco ładny, zwłaszcza z bliska.
Oh.
Eh, questo filtro funziona e ce n'è ancora parecchio.
Płyn zadziałał, a mam go jeszcze sporo.
Oh? Oh, oh, aiuto!
Pomocy!
Eh? Ok, cosa stai facendo qui tra le mie braccia, moccioso in cerca di emozioni?
Co chcesz zrobić, odrażający typie?
Eh, io vorrei sapere cosa stai facendo tu, cornacchia!
To ja chciałbym wiedzieć, co tu robisz, ropucho.
Ah, ma cosa ho fatto?
Jak znalazłem się w objęciach tej czarownicy.
Sono caduto tra le braccia di quella strega Vettapino, devo espiare.
Zostanę pustelnikiem, aby się oczyścić.
Espierò, infine espierò. Ah, mi ritirerò in una grotta per purificarmi, via!
Già che ci sei, vedi di purificarti anche il cervello, brutto essere rammollito!
Przy okazji wyczyść sobie mózg, ty głupcze.
La tua donna quella laggiù.
Czy to twoja narzeczona? Pewnie, moja ukochana nie ma włosów jak stare wronie gniazdo.
Sì, i capelli della mia amata non sono stopposi come il nido di una cornacchia.
Oh! Ehi, ma che vuole questo qui da me?
Czego chcesz ode mnie?
Ti voglio baciare!
Chcę cię pocałować.
Lasciami stare, vattene via!
Zostaw mnie, odejdź.
Aiuto! Ho detto di andartene via!
Pomocy, idź sobie.
A che gioco vuoi giocare?
Kocham cię.
No, è accecante, non lo farò più, non lo farò più!
Obiecuję, że się poprawię.
Guardate!
Spójrzcie, paw kosmosu.
Pavone! Oh no! Questa volta lo tenevo in mano ed è ugualmente fuggito.
Miałam go w rękach i uciekł mi. To wina tej bandy półgłówków.
È sempre la colpa di quegli stupidi rompiscatole, prendeteli!
Łapcie ich.
Subito!
Tak jest.
Nella tasca tengo sempre i miei arnesi di lavoro.
Zawsze mam przy sobie narzędzia pracy.
Ora vi farò vedere la potenza di questa pistola paralizzante ultrasonica.
Podziwiajcie moc pistoletu paraliżującego.
Oh! Aiuto, Yattodetaman, aiuto!
Pomocy, Jatodetamanie!
Che cosa urli? Non viene questa volta?
Dlaczego tak wrzeszczysz? Czy tym razem się nie zjawi?
E chissà perché non si fa vedere. E voglio che venga, ora lo chiamo.
Ciekawe, czemu się nie pokazuje. Zaraz go zawołam.
Gatto
Stupido, perché lo chiami?
Czemu go wzywasz, głupcze?
Per sfidarlo.
Wyzwę go na pojedynek.
Sei arrivato!
Przybyłeś nareszcie.
Gatto Detaman.
Yattodetaman!
Non rubare il mio ruolo, Gatto Detaman!
Nie podszywaj się pode mnie.
Yattodetaman, il mio idolo!
Sorpresi? Dovete sapere che io sono anche un virtuoso musicista.
Jak widzicie, jestem również znakomitym muzykiem.
Ora vi dirò la mia bellissima presentazione, ok?
Czas na moje powitanie. Wiem, że bylibyście zawiedzeni, gdybym o nim zapomniał.
So bene che vi deluderei se non me la facessi sentire. Con un solo balzo attraverso il tempo, io, il paladino del mondo intero, sono arrivato.
Tajemnice i sekrety ukazują nowe światy. Ja, obrońca uciśnionych, przybywam, by ich bronić.
Pronto a difendere la giustizia, sono Yattodetaman. Hop, oh!
Do walki!
Difendetevi!
Oh, oh no! Mi sono stufata di questo qui, datti da fare!
Mam go dosyć. Zrób coś.
Con piacere.
Z przyjemnością.
Piri piri piri.
Biri pi, biri po, kto zwycięży, kto ach, kto.
Vincerò, forse chi, chi lo sa.
Su, aprite!
Tajemnicą i zaklęciem do przybycia cię zachęcę.
Per vedere nuovi sentieri!
Przybądź królu do pomocy, uczyń wszystko, co w twej mocy.
Chi mi ha chiamato?
Kto mnie wzywał?
Sono stato evocato.
Słyszałem dwa głosy.
Vedete questo?
Spójrzcie na to.
Quest'altro è diverso.
To coś innego.
Questa è un'altra delle mie invenzioni ispirate ai mostri di tutto il mondo.
A oto mój nowy wynalazek. Wzorowałem się na kolejnym potworze z bajki. Coś takiego. Nie uprzedzono nas, że transmisja już się zaczęła. Dobrze, że nie robiliśmy czegoś gorszego. Tu, tu Nando Martelotti, który z pomocą wiernego operatora przekaże wam przebieg walki. Walczmy!
Combattiamo! Via!
King Star, attento alla sinistra, alla destra sta arrivando la macchina!
Gwiezdny królu, maszyna atakuje z obu stron.
È il momento!
Chwileczkę.
Fallo a pezzi!
Rozwal go na kawałki.
To przecież moja twarz.
Ehi, ma cos'è questa la mia faccia?
Eh sì, questo è il segreto dei segreti, principessa.
Tak, to tajemnica tajemnic.
Ehi, la strega Gomur si sta trasformando in una donna.
Czarownica zmienia się w kobietę. Właśnie, wszystkie części maszyny wzorowane są na księżniczce Poniedziałek.
Esatto, ogni parte del meccanismo è modellato sulla principessa lunedì. Nel momento in cui si curverà su King Star per baciarlo, avremo vinto.
Kiedy pochyli się do Gwiezdnego Króla, aby go pocałować, wygramy.
Al contatto delle sue labbra, la strega Gomur scatenerà tutte le energie sul nemico.
Przez wargi przepłynie energia, która go pokona.
Bene, molto bene, sei veramente intelligente.
Bardzo dobrze, jesteś naprawdę inteligentny.
Chissà come hai fatto a diventarlo improvvisamente.
Jak mogłeś zmądrzeć tak szybko?
Cerchiamo di indovinare qual è il motivo, vediamo
Zastanówmy się.
Vedere cosa?
un po'. Eh?
Wziąłem przykład z ciebie.
Avanti, non ti sto adulando, non ti illudere.
Jesteś bezczelny.
Oh, non fare così, mio caro King Star, io ti amo.
Nie rób tego, Gwiezdny Królu, kocham cię.
Baciami su.
Wezwij skrzydlatego konia.
Ora vi spiego di che cosa si tratta.
Wyjaśnię, o co chodzi. To zastrzyki z gazu o temperaturze minus stu stopni, który natychmiast zamraża gumę.
Questa è un'iniezione di gas a cento gradi sotto zero, che congela all'istante la gomma.
Potnę cię na kawałki moim mieczem.
気がついたか悪人ども、最後のとどめだ。思い知れ。
No, un momento, King Star, ti prometto che cambieremo da d'ora in poi, non ci comporteremo mai più male, dovete credermi.
Nie, błagam, Gwiezdny Królu, obiecuję, że się poprawimy. Już nigdy nie postąpimy źle. Uwierz nam. Przykro mi, ale już się nie dam nabrać.
Ma questa volta dico la verità.
Tym razem mówię prawdę.
Quando rinascerà sarò un fiore sconosciuto in un campo, sabato diventerà la coda di un cavallo, settembre un fungo velenoso e ottobre una roccia.
Stanę się polnym kwiatkiem. Sobota będzie małym robaczkiem. Wrzesień trującym grzybem. A październik kamieniem.
Vivremo in pace fra le braccia della madre natura, col vento, la pioggia e il sole, e allora non ci sarà più bisogno di battaglie.
Będziemy żyli w zgodzie z naturą, w deszczu, wietrze, słońcu. Nie będziemy już walczyć. Gdybyś mówiła prawdę, zrezygnowałbym z ukarania was.
Te lo prometto, King Star, come ti prometto di portarti un po' di miele alla festa della Befana.
Obiecuję ci to, królu, i przyrzekam, że zawsze będę o tobie pamiętała. Dobrze, nie zapomnij o obietnicy.
Ce lo ricorderemo.
Nie zapomnę.
Ah, da fungo velenoso sono diventata un'ape.
Z grzyba zmieniłem się w pszczołę.
Mm. Ah, queste cose io non le sopporto, ho sempre detestato vedere le farfalle appiccicate ai fiori.
Nienawidzę tego ich ciągłego mizdrzenia się.
Oh, oh, e questo cos'è? Come può un fiore fare questo ad un'ape?
Jak kwiat, tak może postąpić z pszczołą.
Ho anch'io il diritto di baciare.
Ja też mam prawo do pocałunku.
E poi venite via di lì.
Idź sobie, teraz moja kolej.
Adesso è il mio turno, non fate il furbo come King Star.
Nie udawajcie takich spryciarzy jak Gwiezdny Król.
Chiudi il becco e se il genio ti sente, quella malfilata potrebbe ascoltarci e rifermarci i suoi passi.
Zamknij dziób, jeśli ta bryła złomu cię usłyszy, wróci tu na pewno.
Sì, sì, le api ronzanti sono davvero fastidiose.
Rzeczywiście, pszczoły są nieznośne.
Per lei si addice di più un fungo velenoso.
Do ciebie lepiej pasuje trujący grzyb.
Silenzio, le auguro di finire schiacciato sotto un piede piatto di King Star.
Życzę ci, aby cię rozdeptał ten platfus Gwiezdny Król.
Ma io spero che non ti salti via.
Chciałabym, aby z tobą skończył.
Mi hai veramente stufata, hai capito?
Mam cię dosyć. Jeszcze tu jesteś?
Oh, sei ancora qui.
È sempre allerta, mi sorveglia continuamente.
Zawsze nas obserwuje. Zdenerwowaliście mnie.
Aiuto!
Pomocy?
Oh, questo è un incubo, un incubo, un incubo, un incubo, un incubo!
To koszmar, koszmar, koszmar.
Ma deve
Oh.
Coś z panią nie w porządku?
veramente sentirsi strana. Oggi secondo lei tutto è incubo già che stamattina si è svegliata male.
Już rano obudziła się pani w złym humorze.
Oh, oh, oh.
Si svegli, principessa.
Proszę się ocknąć, księżniczko.
Oh, ma che sto facendo?
Co ja robię? Co się stało?
Cosa mi è successo?
Ha sbattuto la testa contro il tinello del
Uderzyła się pani w głowę.
Oh, che brutto incubo.
tempo.
Jaki straszny sen.
Il Cosmo Pavone se n'è andato! Se n'è andato!
Paw kosmosu odleciał.
Era il Cosmo Pavone.
Paw kosmosu?
Ma perché il Cosmo Pavone è qui?
Dlaczego się tu znalazł? Może chce nas przestrzec, że mieszkańcy Królestwa Kalendarza czekają na próżno. Nigdy go nie schwytamy.
Lo credo anch'io, non riusciremo mai a catturarlo.
Zawsze, gdy wydaje się, że już go mamy, ucieka.
Ogni volta che lo pensiamo nostro ci sfugge.
Ci dobbiamo impegnare di...
Musimy bardziej się starać.
Eh sì, ragazzi.
To prawda.
Dove se ne sta il nostro volubile uccello dalle ali d'oro?
Gdzie ukrył się nasz złotoskrzydły ptak? Pawiu kosmosu, gdzie jesteś?
Cosmo Pavone, dove sei?
Czy nikt z was, przyjaciele, nie widział go przypadkiem?
Nessuno di voi l'ha per caso visto.